Już szpital zostanie opanowany przez Rosjan, to byli tak pewni swego, że z bezczelnością podeszli na tył drogich oddziałów austriackich. Nagle kawaleria, proszę Państwa, się pojawiła, ale i wśród kawalerii są straty. Ale drodzy Państwo, tam też trup się ściele. Dopadają na swoich koniach jeźdźcy piechotę rosyjską i próbują przepędzić ją ze swoich pozycji. Lotnik rosyjski, proszę zwrócić uwagę, krzyczy słynne hasło bojowe Rosjan w pieriod, każdy to zna. Uwaga, nie z pierwszej to jak drugiej. Ale legioniści austriaccy Niemcy nie zamierzają oddać szpitala. Cały czas trwa wymiana ognia. Kawaleria próbuje przepędzić Rosjan i teraz pada pod ciężkim uderzeniem szabli. I poszło następny kartacz w stronę Rosjan. Naprawdę również się utrzymują, ale powoli zaczynają tracić przewagę taktyczną i powoli, powoli jest ich mniej. Powoli, powoli zaczynają wycofywać się ze swoich pozycji. Czy będą wzięci jeńcy, czy wszyscy umrą, to już za chwilę zobaczymy.
Nie strzelajcie, bo uszy bolą.